Otóż dusze, które żyją w woli Bożej, to dusze, które czynią moją wolę, są królowymi, a wszystkie pozostałe są do ich usług. Wydaje się, że dusze, które czynią moją wolę, nic nie robią, a robią wszystko, ponieważ będąc w mojej woli, działają na sposób boski, w ukryciu i zaskakująco. Są więc światłem, które oświetla, wiatrem, który oczyszcza, ogniem, który płonie. Są cudami, które pozwalają czynić cuda. Ci, którzy czynią cuda, są kanałami. W duszach zaś czyniących moją wolę jest moc czynienia cudów.